Rozpoczynamy zadanko trzecie. Mamy tutaj podpunkcik A i wczytajmy się w treść. Wiemy, że długości krótszej przyprostokątnej trójkąta prostokątnego mamy obliczyć. A co mamy podane? Mamy podane, że najdłuższy bok ma 2 pierwiastek z 3 cm, a średni pierwiastek z 10 cm. No to najpierw sobie narysujemy trójkąt prostokątny, taki standardowy. Dobra. I tu jeszcze przeciwprostokątna. Oczywiście musimy zaznaczyć sobie kąt prosty, żeby było wiadomo, że jest to trójkąt prostokątny. Mają być rysunki i obliczenia, więc wszystko sobie tutaj zrobimy. No, najdłuższy bok to jest ten bok naprzeciwko największego kąta. Największym kątem jest kąt 90 stopni, więc ten najdłuższy bok, 2 pierwiastek z 3, to jest nasza przeciwprostokątna. Tak? Zapamiętajcie, że to zawsze przeciwprostokątna jest najdłuższym bokiem w trójkącie prostokątnym. Teraz wiemy, że długość tej średniej ma pierwiastek z 10, to u nas będzie to z lewej, bo jest nieco dłuższa niż ta dolna podstawa, pierwiastek z 10, a tu będzie jakiś x. No i tego x będziemy sobie szukać. Co zastosujemy? Zastosujemy to, co w prawym górnym rogu, czyli twierdzenie Pitagorasa. Więc mamy przyprostokątne, czyli to jest pierwiastek z 10 i x, to są przyprostokątne, czyli je podnosimy z lewej strony do kwadratu, pierwiastek z 10 do kwadratu łapiemy w nawias, równa się 2 pierwiastek z 3, też łapiemy w nawias, do kwadratu. X kwadrat plus. I tu mamy taką własność, że jak mamy pierwiastek z 2 do kwadratu, to stopień pierwiastka jest niwelowany przez wykładnik i zostaje sama wartość podpierwiastkowa, czyli 2, więc u nas zostaje samo 10. Równa się, a tutaj dwójeczka podnosi nam całość i dwójeczka podnosi nam ten pierwiastek, czyli będzie 2 do potęgi drugiej razy, bo między dwójką a pierwiastkiem jest razy, pierwiastek z 3 do potęgi drugiej. Czyli x kwadrat plus 10 równa się 4 razy 3. X kwadrat plus 10 równa się 12. X kwadrat równa się, odejmujemy obustronnie 10, czyli 12 minus 10. X kwadrat równa się 2. Tutaj spierwiastkujemy sobie obustronnie, czyli x równa się pierwiastek z 2 i mamy podaną długość tego boku, której szukaliśmy, a więc ten x równa się pierwiastek z 2 i kontynuujemy zaraz w podpunkcie b. Tu jeszcze sobie dopiszemy tylko centymetra, bo były te jednostki, więc sobie dopiszmy, że to jest w centymetrach i słyszymy się w podpunkcie b.